Witam wszystkich. Witam wszystkich. Jakie to zmiany będę robił? Słuchajcie, zakładam nowy zbiornik, nową butlę. Taką większą, czterdziestolitrową, bo ta jest chyba dwadzieścia litrów albo dwadzieścia pięć. No i moment tego paliwa tam obywa i tak troszeczkę śmiesznie wygląda, za małe jakby. A tamta będzie ładnie wyglądała tak na duży ten. To jest raz. Eee, założyłem, zrobiłem hamulce, zrobiłem eee, blokadę mechanizmu, ale już tu widzę wężyk od hamulcy mi ten jedne muszę zmienić. Tutaj robię, e, robimy przyłączenie. Przyłączenie robimy. Tutaj do pompy mocowanie. Takie widzicie. O, takie oryginalne to mocowanie John Deere'a. Tutaj pompa. Teraz może mi się uda to tutaj wziąć. Tu do takiego silnika. Oczywiście wszystko z tego, co mam na podwórku. E, miałem takie oryginalne mocowanie, to jest do silnika sto osiem przecinek jeden litra silnika. E, takie do pompy. Idealnie pasuje do tej pompy właśnie od sieczkarni, którą tu zastosuję. I to będzie tak tutaj, widzicie, na tym przedłużeniu wału będzie pompa do oleju, do zasilania silnika, turbo i wspomaganie. Tu już taki wykorzystam zawór regulujący ciśnienie, przelewowy, e, tutaj z pokrętłem od zera do dziesięciu, regulacją przepływu. Ciśnienie będzie tutaj. E, czekam na miskę, zobaczymy, czy, czy mi splanują. Na razie tu czekam na to. No i tutaj dzisiaj przygotowaliśmy, wycięliśmy sobie dziurkę tutaj do tej podstawy, żeby to się nie obracało. Taka niby prosta rzecz, przymocowanie pompy, ale to zeszło nam cały dzień prawie. Wykorzystam oryginalną podstawę tutaj do tego i tu taką będzie blacha do tego przymocowana, tak wypuszczona z tego elementu, też made in John Deere, ze złomu. To jest podstawa pod akumulatory do odsieczkarni John Deere sześć tysięcy seria. Nic się nie może zmarnować. Tutaj przykręciłem lekko kolektor ssący. Mm. Tu widzicie, mam pełno kolan hamburskich i flansze podocinane do wydechu. E, kurczę, nie chcę mi się na razie do, do tego zabierać, bo to jest mnóstwo roboty z tym. Ale pomalutku tak trochę przymierzam się, chwilę miałem, to przymierzyłem się. Przy, trzeba mierzyć, mierzyć, sprawdzać, bo tak, tu jest taka fajna pucha wykorzystana z intercoolera wodnego, no i jest ok, ale do, przy tej, do tej puchy tylko, tylko mi podejdzie oryginalny kolektor wydechowy, który ma tam nierówne te porty i tak, tak nie chodzi to fajnie, tak nie chodzi, nie chrumka tak fajnie, tylko nierówno chodzi, nie? E, przepływy może to są ok, takie w porządku tam, no tylko mówię, nierówna praca i tak ta turbina jest tylko w jednym miejscu, za bardzo nie można jak jej tam przełożyć.
No i chyba chciałbym, żeby to wyglądało jakoś fajnie, żeby to, żeby to był tu, ten kolektor taki no sobie robiony w warsztacie, ale tutaj nie jest za mała odległość od głowicy do kolektora ssącego i nie, te rury mi nie wyjdą, nie wygnę tak szybko ich, a też nie mam czym dociąć, przydała mi się piła taśmowa. Ostatnia rzecz, którą muszę sobie kupić, bo tak to widzicie, o, tutaj na przykład w tej wersji on jest wygięty w tą stronę. No tutaj spokojnie widzicie, o, sobie do, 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 dopasuje. To tutaj, tu by musiało się kończyć, nie? Zobaczcie, o. Tak, o. No tu już on nie, tutaj by pasowało, tylko że ten kolektor jest za mała, za mały przekrój tutaj tej rury. Nie może tak być. E, to musi być rura, tu musi być rura przynajmniej setka, no to mini, minimum setka. Jakaś tam sto dwadzieścia albo sto pięćdziesiąt najlepiej. Hmm, dzisiaj mia-, miałem dzisiaj testować, uczyć się spawać aluminium, ale chyba sobie daruję, chyba nie zdążę. E, trzeba będzie tu odciąć tą płaszczyznę i po prostu tutaj wspawać okrągłą rurę tu z wlotem z tej strony, żeby tu powietrze leciało i wykorzystać ten kolektor, to wtedy będę musiał tu sobie spokojnie e, to zrobić. Ale przedtem, zanim to zrobię, to muszę takie coś sobie o zamontować. Zobaczcie. Taki element. To wycięłem. Dałem do wycięcia takie coś. Ale niestety zrobiłem szablon z kartonu. Wilgotnego kartonu. Pan, któremu dałem, <laughs> podtrzymał to w domu, w suchym. Karton się zdeformował i to mi nie pasuje. Zrobił się banan z tego. Tu się zrobił banan i nie pasuje mi na te na dziury to i skurczył się to, skurczyło się po bokach. Środkowe dziury tylko pasują, a te nie pasują, nie? E, coś takiego będę wykorzystywał. Będę dał do, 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 do cięcia taką flanszę całą. E, I kolektor wydechowy będzie spawany na, od razu tutaj na flanszy, a dopiero będzie dokręcany do tego kolektor ssący. Dobrze powiedziałem? Wydechowy będzie, rury będą spawane tutaj od razu na tej całej płaszczyźnie, tej całej blasze, a ssący będzie dopiero przykręcany do, do, do tego, jakby do, do wydechowego. Trochę się odsunie nam to, ale to jest yy, granica tolerancji, tak pod maskę mi wejdzie, już mierzyłem. Jaki jest plus tego, że yy, wydechowy wiadomo się nagrzewa bardzo mocno i na takich małych elementach on by się deformował. Mógłby gdzieś tutaj mi tutaj o w tych miejscach tutaj tu mogłaby się odkształcać i dziury po prostu robić, wydmuchiwać mógłby mi uszczelkę. A w takiej wersji zobaczcie, To jest taka wersja. To jest taka wersja. W takiej wersji tego mięsa tu jest więcej wszędzie. I tam będą, będą docinać mi jeszcze więcej, taki dosłownie prostokąt. Tam gdzieś blachę do, docinałem. No zaraz wam pokażę może. Że docinałem. Nie docinałem, tylko od, odbijałem sobie blachę. O, ładnie są otwory odbite. I taką dosłownie blachę. Taką tu widzicie, otwory, dziury są jedna, druga. Tak zrobiłem kilka otworów, żeby mi tam tylko trzymało. Taką blachę, tylko otwory mi wypalą. Będę prostą robił, wtedy ona będzie mocna, nie będzie nigdzie tam się deformować. No i co? I biorę się za robotę. Trochę tutaj muszę mocowanie pompy, może mi się uda zrobić dzisiaj i chyba zmienię może ten wężyk, bo już odpaliliśmy, sprawdziliśmy, hamulce działają, mechanizm, blokada mechanizmu różnicowego działa. Także może będzie okazja później tam kiedyś przetestować jeszcze go. Teraz już na, na dwóch napędach po prostu, bo tak to mi tylko jedno koło, mechanizm, blokada mechanizmu się włącza i widocznie nie jest wyważony dobrze i jedno koło bardziej, czy tam ma lżej i zrywa i to nie można sobie sprawdzić nawet tego. Dzisiaj, dzisiaj od dwóch czy trzech dni spawam intercooler. Taki intercoolerek, taki do pasa mi sięga, taki ponad pas mi sięga, taki intercoolerek. Jakie on tu ma wymiary, zaraz może wam powiem. Jak wezmę jakąś miarkę do tego mojego potwora. O, potwór tam, wraka. Dobra, mamy tak, no rdzeń ma stówkę. Chyba na pięćdziesiąt tam parę miał, z tego co pamiętam. sto na pięćdziesiąt pięć i szerokość dwadzieścia jeden. sto na pięćdziesiąt na dwadzieścia jeden. Eee, to są trzy intercoolery z sieczkarni, z takiego silnika, co mam tu właśnie oryginalnego, czyli trzysta czterdzieści koni to było. Tutaj ten intercooler chłodził. Eee, a to są trzy teraz. No to teoretycznie, teoretycznie na tysiąc koni. Nie, teoretycznie na tysiąc koni faktycznie. Nie, to tak teraz wydedukowałem. Yy, yy, nikt mi nie chciał spawać, więc naucz, uczę się sam spawać. Zobaczcie, jakie śmieszne spawy. Kurczę, aluminium nie, nie spawa się zbyt łatwo. Ale jakoś tu pomalutku, pomalutku idziemy coraz lepiej, powiem szczerze. Tak coraz lepiej wtapiam. Z początku mi się odrywało. Eee, tutaj wam pokażę takie, o, te moje. Pewnie gorąco, kurczę, jest. Ała, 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 ała. No odrywało mi się tam, nie? Ale mało się trzymało, mało, za mało wtapiałem, ale teraz podejrzewałem u kolegi.
który ma tam ustawianie automatyczne, jak to jest ustawione, jakie parametry i teraz trochę lepiej. Co? Tutaj będzie to, wykorzystam te dwie płaszczyzny, tutaj wcześniej sobie wycięłem to. Tu jeszcze pójdzie blacha, czyli to tam zakryję, nie? Tutaj będzie, będzie, tutaj z tej strony będzie tak rura. E, zaraz wam pokażę. O, coś takiego jak to. Tylko że grubsza, taka dziesięć milimetrów w środku, żeby miała dziesięć centymetrów. Albo dwanaście, zobaczę, dziesięć minimum. Zobaczę, jaką mi się uda kupić, bo jeszcze nie kupiłem. Rura aluminiowa i tu będzie tak wtopiona, w to tu zakryte. Tu będzie jeden, tu będzie wylot. Tu będzie wylot, a tam będzie wlot. Jeszcze muszę zobaczyć, jak tam to zrobić, ten wlot. Bo jak sobie pościągam tutaj, wiecie, te maski, przypasuję, nie wiem, nie wiem, czy będzie w pionie, czy będzie w poziomie. Pierwszy zamysł był, że miałby tam być w środku, tutaj w tej ramie, schowany w poziomie. Bo też był pierwszy zamysł, żeby to oblać, były w pojemniku z wodą. Ale na razie zrobię sobie wyjścia, czyli ten jednostronny wlot i wylot powietrzny. Wtedy będę mógł sobie sprawdzić szczelność tego intercoolera. Tam wrzucę go do wanny z wodą. No i dmuchnę mu powietrze, nie? Jak już będę miał wlot i wylot, to z jednej strony zaślepię, z drugiej sobie zrobię jakiś tam króciec i nadmucham i zobaczę, czy te moje spawy tutaj są szczelne, nie? Czy nie idzie tutaj po prostu mi między te, czy nie idzie powietrze. No bo jak idzie powietrze, to pół biedy, ale jak go zaleję wodą, wiecie, no to woda mi pójdzie w intercooler i to już będzie niedobrze. Dlatego najpierw zrobię to go na sucho, wersję suchą, a być może jest pomysł taki, że tu mi doradzają niektórzy, Maniek Mechanik nawet mi doradzał, żeby zamontować dwa wentylatory, akurat tutaj tak będzie w kwadracie, jak to przepołowię na pół, widzieliście, było pięćdziesiąt pięć na sto, no to pięćdziesiąt na sto, taki wiatrak na pięćdziesiąt centymetrów średnicy mm, wentylatora, no to dwa takie wentylatory po pięćdziesiąt centymetrów, no to też myślę, żeby dały radę fajnie to wystudzić, nie? Tu kupiłem sobie dzisiaj, przywiozłem blachę ameliniową. Blachę ameliniową od nas e, z hurtowni e, z Nidzicy. Od e, pana Smolińskiego, taki ma tam hurtownię stali, Smoliński, fajne zaopatrzenie. Reklamę mu robię, ale myślę, że to zaowocuje dalszą współpracą, bo nie powiem, bo jest bardzo szybko. Wczoraj zadzwoniłem, dzisiaj już mam blachę. pięć milimetrów, może za cienka, ale myślę, że wytrzyma. Dwa arkusze. Jeden arkusz pójdzie na właśnie obłożenie tego intercoolera wokół.
Jeżeli go zrobię wodnego, bo jest tu sto centymetrów, blacha też jest setka, sto na dwa metry, sto na dwieście, sto centymetrów na dwieście centymetrów, metr na dwa. Tu jest metr, czyli tu mamy pięćdziesiąt pięć centymetrów, pięćdziesiąt pięć centymetrów, to jest metr dziesięć. Z arkusza pójdzie i jeszcze zostaje nam tutaj po, tak żeby trochę to wystawało, po trzydzieści, czyli sześćdziesiąt, czyli metr osiem, dziesięć i sześćdziesiąt, czyli trzydzieści pięć chyba to było, czyli siedemdziesiąt. No tak, że mi tam zostanie jeszcze jeden arkusz pójdzie na obłożenie tego, nie? A drugi arkusz myślę, że spokojnie starczy mi tutaj na te zakrycie tu, tu, tu ewentualnie i, i tam z tamtej strony na zrobienie tego, tego, tego wyjścia, bo tam będzie inaczej troszeczkę, tu idzie bokiem, to będzie chyba raczej dół, bo to będzie no jak, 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 tak jak w pionie, tak? Właśnie nie wiem jeszcze jak to zrobić. Bo jeżeli będzie to w pionie, no to tu będzie dół, wyjście tutaj do tego, do tej puszki, tutaj też jeszcze muszę rurę spawać. Albo zrobić w ogóle inno, tak jak tam wam wcześniej chyba pokazywałem na kolektorze tym drugim. Właśnie drugą wersję sobie zrobię. A górą będzie szło, tak górą, a górą będzie szedł wlot ciepłego powietrza i będzie spadało, zimne idzie na dół, czyli będzie się wychładzać fajnie, dołem będzie szło do silnika. Taki jest zamysł. Tu jeszcze przygotowałem do spawania mocowanie pompy, zbiornik, nie wiem czy to wam nagrywałem czy nie. Ym, nie wiem czy to już się zabierać dzisiaj za to tutaj czy nie, ale chyba jeszcze nie. Zostawię to na razie, jutro damy to do mycia. Zawieziemy pod myjkę, przemyjemy to tak, przemyjemy to tak, przepłuczemy, bo to mi powlatywało tych guziczków takich tam. I tak zasłaniałem, ale, nie, ale się nie dało tam tego tak zrobić, żeby coś tam nie wleciało mi. I chcę to pod myj-, myjką przepłukać dobrze, żeby później mi na, na turbinę nic nie wpadło. A i tak sobie właśnie teraz myślę, że jak będę, będę testował, to nie będę zapinał do kolektora ssącego, tylko niech turbina dmuchnie, niech to wszystko wypluje te, te syfy, bo mi turbinę rozwali. Tu wtryski mam przygotowane, dzisiaj dostałem informację, że jedna głowica z, z silnika tego dwanaście i pół litra się uratuje. Da się uratować. Drugą może uratujemy, ale nie w tym zakładzie. E, może gdzie indziej, bo obrócił się wałek rozrządu. Panewka na wałku rozrządu się obróciła i w obudowie i na wałku. Dzwoniłem już do następnej firmy, która, która może się to podejmie to, to zrobić. Tu widzicie, silnik stoi. Także coś tam, coś tam działamy cały czas. Już mam Pogoda jest, już w sumie śnieg zginął, to przetestujemy sobie później może jeszcze ten mechanizm różnicowy i hamulce w tym dziku. I to na tyle chyba dzisiaj. Dziękuję za oglądanie. A tutaj pokażę wam jeszcze, a intercoolery wam pokazywałem chyba po myciu, co? Czy nie, po myciu jeszcze nie pokazywałem. Takie fajne. Tam muszę poprawić jeszcze jakieś dziurki. Ale intercoolery na razie zostawiam. Pokażę wam coś innego. Szablon ten, który właśnie, który właśnie dorabiam. I tak mi się wydawało, co tam taką płytę zrobić, panie, przecież to chwila, moment, nie? No, to więc tak to jest. E, trochę szczegółów wam powiem. Najpierw trzeba zrobić jakiś mały szkic. Kurczę, wyrzuciłem chyba moją karteczkę śmieszną. E, no, wyrzuciłem, nie ma chyba jej. A może gdzieś mam. Może i gdzieś mam, to wam pokażę, jak cała procedura wygląda stworzenia takiego czegoś. Nie mam. Dobra, nieważne. E, kartka jakaś tam z zeszytu była odwzorowana. Daję do takiego fajnego pana z Nidzicy i robi mi coś takiego, przerysowuje w programie jakimś tam, nie wiem jakim, AutoCAD, czy nie wiem jak to się nazywa. E, D X F, te pliki takie do wycinania na plazmie, czy tam na C N C. I taki widzicie szablon to wyszedł z tego. Później taki wydrukował mi, mi ten pan na takim dużym, na A trzy, na formacie, dwie posklejane kartki. Ja sobie to odwzorowałem na w karton. Wyciąłem karton z tego szablonu. No i teraz przyłożyłem, jeszcze robimy korekty. Tutaj wprowadziłem dwie korekty, bo tam troszeczkę szerzej. Widzę, że tego mięsa tu może być... Kurczę, odlatuje mi to. O, teraz będzie stało fajnie. Stój. Tutaj tego mięsa jeszcze dołożymy po centymetrze. I tu chyba poprzeczki jedne za grube trochę zrobiłem. Tak zrobiłem, wolałem z zapasem zrobić, żeby były grubsze. Mówię, jak będzie za grube, to sobie doszlifuję trochę kątówką jeszcze wtedy, nie? Ale, ale mówię, troszeczkę trzeba poprawić, żeby to nie zawadzało. Będzie to wycięte z blachy jedynki, czyli dziesięć milimetrów. Jedynki, dziesięć milimetrów blachy jakiejś twardej. No i co, i na to przyjdzie miska, przykręcone na dziury takie jak od miski, plus te, które są tutaj. Tutaj jakieś są, tutaj jakieś są, tutaj, tutaj, no to na te dziury też jeszcze będzie przykręcone. No i na wszystkie od miski, nie? Czyli razem z miską. Teraz tak wpadłem na pomysł, że to będzie z blachy dziesięć milimetrów, czyli będzie no dosyć miękkie, nie? Bo to mamy być pod, podpierać te, widzicie, o śruby, te stopy wału tu ma podpierać. Fachowcy robią to tak, że przykręcają, dają specjalne stopy, sobie, rob-, sobie robione.
I przykręcają przez to dopiero, nie? Tutaj przez to. No ja nie będę tutaj sub dawał na zamówienie do, robi-, do, do robienia, więc muszę tutaj jakieś spawać albo przykręcić, nie wiem, wyprzeć trochę, bo jest, jest chyba jakoś tam kilka milimetrów, jest trzy, trzy, no chyba trzy milimetry to jest podkładka, albo dam podkładki drugie, albo tu jakiś kawałeczek blaszki, no nie wiem, coś muszę wymodzić tak, żeby to dociskało, nie? To raz. I teraz tak padłem jeszcze na pomysł taki, że, że mogę dorobić drugą płytę taką, żeby wchodziła wewnątrz miski. Nie wiem, czy mi się to uda, ale spróbuję jeszcze później, jak będę miał miskę już na miejscu, nie? Żeby wchodziła wewnątrz, wewnątrz miski, taką węższą i po prostu w tej płycie ponawiercać ten y, otwory i nagwintować i dokręcić drugą tak, żeby gdzieś ze dwadzieścia milimetrów było, bo z tego co widziałem, to oni robią gdzieś tak ze trzydzieści milimetrów, czterdzieści nawet takie grube te, te płyty. No ale to robią do, czy tam do samochodów, czy do tych, to robią do e, mniejszych bloków, tak? Ja robię na takim, no chyba największym bloku, e, który jest e, w ciągnikach. To jest dziesięć litrów silnik. Tam w traktorpullingu z reguły się ścigają na siedem sześć litra mm, albo na osiem trzy litra, bo jest ograniczenie do dziewięciu litrów. A ja tu mam dziesięć litrów, nie wiem kategorię jaką będę miał, ale to już chyba sobie daruję tą kategorię. E, robię tak jak zrobię, tak jak zrobię, gdzie tam załapią mnie, to załapią, nie? Także widzicie, tak to wygląda taka praca. Jeszcze trzeba nawiercić później, jak już to wypalą mi. E, muszę nawiercić otwory. Nie robię tego, nie odwzorowuję, bo będzie to, byłoby to bardzo trudne, uważam. Dokładnie co do milimetra te wszystkie otwory gwintowane od, odzwierciedlić teraz. A później sobie, e, ktoś mi tam kiedyś podpowiedział, śrubę robię na stożek, na tokarce ładnie, na stożek na środku. Wkręcam to lekko mm, i odbijam po prostu młotkiem, pyk. Tylko najpierw trzeba gdzieś tam przy pierwszą śrubę tak no po prostu przyłapać na słowo honoru gdzieś, wywiercić dziurę, wymierzyć, a później ze dwie tutaj, a później już wkręcać po kolei, odbijać, odbijać, wiercić, odbijać, odbijać. Taka zabawa trochę z tym jest, no ale chyba że się da wszystkie od razu, ale nie dadzą się tak odbić. Ale tak jest, to jest dobry sposób, no, na odbijanie śrub, nie? Chociaż w co ja mówię? Co ja mówię? Przecież ja będę miał miskę, słuchajcie, z dziurami takimi. Zapomniałem. Kładę to na miskę i przez miskę sobie, przez otwory sobie tutaj punktakiem takim wycyrklowanym, który jest, ma średnicę tego, pyk, pyk, pyk i, i mam gotowe. Także co ja się tu martwię. Dobra.